Spotkała mnie dzisiaj miła niespodzianka, bo nie spodziewałem się, że w sobotę, że tak szybko dostanę przesyłkę, no ale odebrałem przesyłkę. No i pierwsze zaskoczenie. To jest scyzoryk firmy Ruike. Nie żadne Rujkę, tylko Ruike. Ważne, ważne, żeby to zapamiętać w końcu. <clears throat> Zwłaszcza ci, którzy mówią o tych nożach, często powinni pamiętać, jak to się wymawia. I uwaga, rzeczywiście jest ta firma powiązana w jakiś sposób, nie wiem w jaki do końca, z firmą Fenix, bo jest odrębny kanał, czy odrębny, odrębny adres rake knives kropka com, ale e-mail informacyjny to jest tam małpa phoenix kropka com i tak dalej i firma Fenix Limited. Więc trudno mi powiedzieć, o co, o co tu chodzi, w jaki sposób oni są związani. Wiem, że e, Ruike robiło jakieś noże dla Fenixa, ale Fenix nie robił żadnych latarek dla Ruike, więc no, nie wiem, o co chodzi. Okej. Nie muszę tego wiedzieć, nie ma to nigdzie, nie znalazłem nigdzie żadnych materiałów źródłowych, z których wynikałoby, jak głęboko są powiązane te firmy. Dobrze. To jest scyzoryk Ruike L D pięćdziesiąt jeden B, czyli Black. Zapakowany w tekturowe pudełko przyzwoite, z obwolutą, żeby nie było, więc elegancko, tak full wypas. Mogliby to sprzedawać w blistrze, w zwykłym worku, no jednak się postarali. To trzeba in plus im zapisać. Jest karteczka, na której są przedstawione różne narzędzia, właśnie scyzoryki Ruike od L D jedenaście, który ma poza głownią mm, tylko pensetę, no i tak dalej. Aha, w ogóle cztery narzędzia, tak. Aż do L D sześćdziesiąt jeden, który jest najbardziej zaawansowanym modelem, a od tego, który ja kupiłem, różni się tym, że ma dodatkowo jeszcze pilnik, którego ten model nie ma. Dobrze.
Pięknie, piękne, piękne. Dobrze, zaraz zobaczę, co tu jest. dziesięć. Dobrze. Tutaj jest jeszcze kolorowa jakaś taka reklama składana z różnymi modelami noży Ruike i ze scyzorykami również. A to jakaś karteczka moja. Chińska karta gwarancyjna, niewypełniona. Scyzoryk w woreczku. No i pochłaniacz wilgoci. Przetłoczenie jakieś takie fajne. No okej. Ja i tak tego nie będę używał, wypieprzę to, ale, ale jest coś takiego. Może <clears throat> właśnie gdyby, gdybym chciał e, sprawić komuś prezent, no to byłoby fajnie, jakbym w takim opakowaniu go dał, a nie w worku. <clears throat> Jest jeszcze Ruike, ready to make it. No jest, przyczepiony do klipsa. Bo scyzoryk jest wyposażony w klips. Już nie jest. Znaczy, już nie ma tej karteczki. No i co tu jest najważniejsze? Przede wszystkim, no to chyba nie jest żadną tajemnicą, że sama idea jest zerżnięta <clears throat> od Victorinoxa i z Victorinoxem na jakimś tam <clears throat> poziomie będę to porównywał. Fajne, fakturowane okładziny. W ogóle <clears throat> to narzędzie nie jest tak finezyjne jak nożyki Victorinoxa, chociażby przez tę dość siermiężną, chociaż chyba z G dziesięć zrobioną wykładzinę, okładzinę. I pierwsze wrażenie to jest ciężar. On waży ponad dwieście pięćdziesiąt, ponad ćwierć kilo, dwieście sześćdziesiąt gramów. <clears throat> No i co tutaj mamy? Klips, który chyba odkręcę, a może nie. Korkociąg, w który można sobie coś wkręcić, jeżeli się to pozyska takie jakieś dodatkowe. O właśnie, zaraz zobaczę, czy będzie pasowały, czy będą pasowały jakieś mm, akcesoria od Victorinoxa. Zobaczę, czy będzie pasował śrubokręt mały. Pasuje idealnie. Pasuje idealnie. To jest w zasadzie wymiar taki sam, taki sam skręt. Identiko jest. Być może celowo zrobione, żeby również akcesoria od Victorinoxa pasowały. Są identyczne.
Dobrze, więc to już sobie wyjaśniliśmy. No właśnie ciekaw byłem, bo dopiero co go odebrałem, więc tak na gorąco sobie, no co prawda już go wyjmowałem z pudełka, tak żeby przyjrzeć się temu, ale, ale jeszcze nie dokonywałem żadnych dokładnych oględzin. Jest zbijak do szyb. No, w jakiejś tam awaryjnej sytuacji może się przydać. <laughs> Chociaż myślę, że jakby samym narzędziem uderzyć bez żadnego zbijaka, to i tak by poszła każda szyba. Co tu jeszcze jest? Z Victorinoxa jest ściągnięta koncepcja pensety ukrytej, ale ta penseta to jest naprawdę full wypas. Ona wygląda jak taka penseta zrobiona przez Sowietów z jakichś odpadów, które zostały po czołgu. Jest naprawdę solidna. Widzę, że dobrze chwyta. Ładnie się te, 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 te łapki szczepiają. Jest napra- naprawdę duża. W porównaniu z pensetką Victorinoxa to jest smok. To jest Ruike i Victorinox. No to widać. Victorinoxa to jest maleństwo, dwa razy mniejsza. No i to chyba można zaliczyć jako coś pozytywnego. Jest lepsza od pensety Victorinoxa. Ładnie łapie. No nie będę sobie żadnych włosów wyrywał, ała, ała, ale łapie dobrze. Jest łączona nitami. Są zapunktowane. No pewnie będzie się trzymać. Dobrze. Cyk. Co my tu dalej mamy? Głownia noża jest otwierana jedną ręką. Cyk. Jest to naprawdę coś, co robi wrażenie. osiemdziesiąt pięć milimetrów, o ile pamiętam. Ale zmierzę to sobie. Nawet od nasady osiemdziesiąt dziewięć. Samego ostrego osiemdziesiąt cztery. Głownia jest zrobiona ze stali Sandvik dwanaście C dwadzieścia siedem, więc całkiem spoko. Blokowana liner lockiem. Dobrze. I można sobie złożyć. Co tu jeszcze jest ciekawego? Zerżnięte z Victorinoxa szczypce i porównam to ze szczypcami Victorinoxa, bo też ciekaw jestem. Specjalnie wziąłem te Victorinoxy, żeby sobie tam pooglądać te rzeczy, jak to wygląda. Sprężyna wygląda znacznie lepiej, bo ona jest montowana w taki sposób, w jaki sposób montowane są te wszystkie rzeczy, dociskane tymi zewnętrznymi sprężynami. <clears throat> Jeżeli chodzi o wielkość, bardzo podobna. Nie wiem, czy identyczna, ale bardzo podobna. Rozwarcie szczęk jest chyba ciut większa, to znaczy ten, nie, nie większa, tylko ciut większy, większe to narzędzie, odrobinę, ale nieznacznie tam. Tak, szczęki ma dłuższe mniej więcej o milimetr, ale stopień rozwarcia e, pożera Victorinoxa, więc większy stopień rozwarcia to jest dobre. <clears throat> Też ma tutaj miejsce na cięcie drutu i to grubszego niż Victorinox, niż szczyp, mogą uciąć szczypce Victorinoxa. Zagniatarkę do końcówek kabli ma taką samą. Ma tutaj e, otwór, którym można wygiąć jakiś twardszy drut. Oprócz tego ma też specjalne otwory w innym narzędziu. Dobrze, jest piła. Bardzo przyzwoita. Zaraz porównam ją z piłą <clears throat> z Ranger Gripa. Jest krótsza. Jest krótsza, więc to jest coś na poziomie krótsza i cieńsza, ale to jest coś na poziomie, myślę, Huntera. Oczywiście nie Huntera Pro, tylko <clears throat> przepraszam, Forestera. Nie Huntera. Zaraz zobaczymy. Tak, to jest coś jak piła Forestera. Tak. Jest trochę szersza u nasady. Grubość bardzo zbliżona i długość taka sama. Taka sama? No, może ciut, ciut dłuższa, ale to też nieznacznie. Czyli można powiedzieć, że na, narzędzie na, na bardzo podobnym poziomie.
<clears throat> Nożyczki. Nożyczki są duże. Nożyczki są duże. Gdzieś tu sobie kartkę, o właśnie. Zobaczymy, jak one tną. Kartkę przygotowałem. No, tną pięknie. Dobra. Yy, też sprężyna jest takim osobnym elementem, który sprężynuje. O, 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 fajnie. Przy otwarciu otwiera też nożyczki. Przy zamknięciu przestaje odpychać. Bardzo dobrze. Aha, bo tu mamy narzędzia, których się nie da wyciągnąć bez otwierania tego. Dobrze. Śrubokręt Philipsa. Bardzo fajnie zamontowany w ten sposób, a nie gdzieś tutaj. Myślę, że to jest taki bardziej tradycyjny sposób mocowania śrubokręta. Rozwiertak, szydło, przyzwoite. Może być to ściągacz do izolacji, powiedzmy, <laughs> jak coś do przykręcania szprych, dokręcania szprych. No i oczywiście rozwiertak i szydło. Co tu dalej jeszcze ciekawego jest takiego? Aha. O, otwieracz do butelek. Zaraz sobie zrobię tak, cyk, to pochowam. Bo to już było i to już było, tak. Aha. Dobrze. Otwieracz do butelek ze ściągaczem do izolacji, który, z którego ja trochę żartuję, no ale rzeczywiście no, mo można tego użyć jako ściągacza do izolacji. Są też dwa otwory o różnych średnicach do ewentualnego wyginania, wyginania stalowych drutów, prętów. Na pewno się do tego przydadzą. Mogą być płaski śrubokręt na końcu. No i co tu jeszcze? <clears throat> Nóż do cięcia pasów. No i powiedzmy, że to jest śrubokręcik jeszcze taki mały na końcu. Ten nóż otwiera się do takiej pozycji, nie do prostej, czyli nawet ergonomicznie wskazuje na, na, na to, że może być użyty właśnie do tego. No jest oczywiście ząbkowany, więc To umożliwia cięcie sznura też jakiegoś tam. No. Aha! Nie ma moim zdaniem takiej finezji to narzędzie jak narzędzia Victorinoxa. Jest troszeczkę bardziej siermiężny. Oczywiście to jest moje indywidualne odczucie, bo na przykład głownia noża jest wypolerowana, po prostu świeci jak lusterko. Naprawdę fajna rzecz. Ja wolę piaskowane, ale jeżeli komuś się coś takiego podoba, no to jest fajne. Nóż jest ostry jak brzytwa. Chlasta papierek, goli łapę. Także jest ok. I to wszystko za dwieście... Cholera, zapomniałem, dwieście, <laughs> ale jaja. dwieście dwadzieścia złotych, dwieście dziewiętnaście dokładnie. Zaraz wykorzystam otwieracz do butelek. Yy, no, nie wiem, ile kosztowałoby tego rodzaju narzędzie Victorinoxa. Myślę, że ze dwa razy więcej. Także jeżeli ktoś potrzebuje narzędzia, dobrego narzędzia, niekoniecznie znanej firmy, niekoniecznie cieszącego się jakimś prestiżem, to to jest naprawdę fantastyczne narzędzie. Każdemu mogę e, polecić. A sięgnąłem po nie, bo ostatnio coś się tak jakoś wkręciłem w scyzoryki i chyba sobie wywalę z zestawu nóż normalny, taki pojedynczy nóż składany i zacznę nosić ten scyzoryk tani, z przyzwoitej wielkości głownią. <clears throat> Bardzo fajne parametry, no i dodatkowe narzędzia. No po prostu rewelacja moim zdaniem. No i to, co kiedyś tam myśl, myślałem, coś słyszałem, coś wiedziałem albo nie wiedziałem czegoś, rzeczywiście Ruike jakoś w jakiś sposób jest powiązany mm, z Feniksem, ale jak? Nie wiem.
Czy to jest jakaś spółka, bo wiem, że szef firmy Ruike z, od samego początku y, współpracował z innymi firmami. Właściwie był jakby podwykonawcą. Robił swoje rzeczy, ale sprz-, jakby sprzedawał je mm, przez kogoś. I być może ustatkował się... No, <clears throat> firma Ruike istnieje od końca dwudziestego wieku, tam chyba dziewięćdziesiąty ósmy, tak mi się coś wydaje, coś, coś takiego pamiętam, ale pod nazwą Ruike występuje dopiero od dwa tysiące czternastego, więc coś musiało takiego nastąpić, że może jakaś fuzja z, z Feniksem, nie mam pojęcia. W każdym razie, jeżeli ktoś szuka fajnego, taniego narzędzia, to zdecydowanie polecam. Jedynym mankamentem jest waga. No ale coś za coś, albo porządne, no jak jest <laughs> porządne, jest wytrzymałe, no to musi ważyć. No, no nie ma cudów, no po prostu prawa fizyki są takie, a nie inne. Chyba żeby jakieś dodatki tytanowe były, szkielet tytanowy, ale wtedy to nie kosztowałoby dwieście dwadzieścia złotych, tylko tam grubo dużo więcej. <clears throat> I co ciekawe, kupiłem to, kurczę, nie pamiętam jak się <laughs> nazywa firma, w której to kupiłem, sklep internetowy. W każdym razie oni to kupują, bo tutaj na pudełku jest adres innego sklepu internetowego. Kupują to w innym sklepie, który jest oficjalnym chyba dystrybutorem firmy Ruike w Polsce. No i ten oficjalny dystrybutor sprzedaje te scyzoryki po dwieście pięćdziesiąt złotych, czy dwieście czterdzieści dziewięć. I kupiłbym, bo nawet nie szukałem nigdzie, od razu wszedłem na ich stronę, ale akurat nie było. A wszedłem na stronę innego sklepu, pyk, pyk, dwieście dziewiętnaście, czyli kupiłem go trzydzieści złotych taniej jeszcze niż u oficjalnego dystrybutora. Jestem bardzo zadowolony i chyba właśnie wywalę swój, no, do, do takiego zestawu E D C chyba wrzucę to, a wyrzucę jeden z multituli, który noszę przy sobie taki, żeby się nie obciążać za bardzo, i, i nóż składany. Bo myślę, że to zastąpi mi wszystkie inne narzędzia. No i tyle. Być może o wielu rzeczach, rzeczach zapomniałem, ale nie chcę się powtarzać, bo jak zacznę wymyślać, to pewnie, kurczę, coś mi się tam jeszcze przypomni dziwnego i okaże się, że już o tym mówiłem. Także tak. Cena rewelacyjna, jakość bardzo dobra. Ja myślę, że zdecydowanie dorównuje narzędziom Victorinoxa.
A my niewykluczone, że materiałowo nawet stoi troszeczkę wyżej. To pewnie zależy co. Wygląda, nie wiem, czy, czy przez kolor, czy przez fakturowanie tych okładzin, czy przez wielkość. Wygląda tak jak takie radzieckie narzędzie z lat siedemdziesiątych. Gnioca, nie łamioca. Ale jest naprawdę, no, no to jest przyzwoite narzędzie. To nie ma służyć do tego, żeby wyglądało, tylko żeby pracowało. I y, jestem pewien, że doskonale się sprawdzi w czasie y, używania. Także, kurczę, jestem bardzo zadowolony z tego, dlatego cieszę się, podzieliłem się swoim, swoją radością. A w pokoju na akwarium od poniedziałku od szóstej dziesięć rosną fasole. I tak naprawdę ruszyły dopiero, że jakieś tam te kiełki pojawiły się we wtorek, może już nawet w poniedziałek, ale do czwartku były prawie niezmienione, tak troszeczkę się zazieleniły miejscami. I dopiero we czwartek zaczęły się pojawiać, no coś się zaczęło ruszać. Także we czwartek i to po południu chyba zaczęły się podnosić. Ja zresztą nie wiem. <clears throat> Poczekam jeszcze do jutra. Zmieniłem ustawienie, to znaczy może nie parametry kamery, tylko punkt widzenia, bo już podrosły tak wysoko, że prawdopodobnie wierzch czy czubki tam, gdzie są liście, yy, przestały być widoczne, przestała kamera obejmować, więc kamerę troszeczkę podniosłem, a zobaczę jeszcze. Może, może jutro zamknę cały projekt, a może poczekam do poniedziałku, żeby to tak tydzień trwało. No i z tym, że ta kamera, ona fajnie tam, ona jest predestynowana do tego, żeby robić zdjęcia poklatkowe, natomiast jakość pozostawia wiele do życzenia. Poeksperymentuję jeszcze z GoPro, zobaczymy. GoPro jest o wiele lepsza pod tym względem. Poza tym mam do GoPro, specjalnie kupowałem jakąś tam dodatkową obudowę z soczewkami makro i może się nadać, ale zobaczymy, no zobaczymy, bo będę musiał to jakoś podłączyć do powerbanku. Nie wiem, ile to wytrzyma, zobaczymy. <clears throat> Próbowałem przy pomocy GoPro zrobić jakiś film mm, poklatkowy, coś chyba uruchomiłem, niepotrzebnie uruchomiłem głosowo kamerę, bo ona wtedy w, chyba wskoczyła w tryb normalny. Bo później jak to powtórzyłem i paluchem nacisnąłem guzik mm, wyzwalający, czy rozpoczyna inicjujący nagrywanie, to, to nagrała prawidłowo, ale w pierwszym przypadku, a poza tym cała koncepcja legła w gruzach, bo wiatr silny wiał, przewrócił mi to wszystko tam, kurczę, nieważne. No, a ze scyzoryka jestem bardzo zadowolony, polecam Ruike L D pięćdziesiąt jeden B. A nie wiem, czy w jakiejś innej wersji kolorystycznej występuje. Są jakieś inne, tylko że nie akurat ten model. O, jest... Aha. No, są różne, jest seria L D i ona ma taki właśnie dziwak jakiś jest tutaj. O, nawet fajny, L D czterdzieści trzy. Jest zielony, ale nie ma szczypczyków ani nożyczek, więc w sumie do bani. Ale ma karabinczyk, jakby ktoś chciał, właściwie karabinek, karabinek. Karabinczyk to jakaś taka dziwna nazwa. <clears throat> No i różne noże takie ble ble. Tutaj widzę chyba huzara nawet. Myślałem o tym, żeby sobie tytanowego huzara jeszcze kupić. Czy on się nie nazywa huzar, ale to właściwie jest huzar, tylko z okładzinami z tytanu. Ale zniechęciłem się, bo ma blokadę typu framelock, a ja tego nie lubię. A głownia też tam z butów nie wyrywa, więc chyba sobie daruję. Ale tutaj ten taki nóż F sto osiemnaście to jak najbardziej z, ze stałą głownią. O, zobaczę jeszcze. Na pewno jeszcze yy, zwrócę uwagę na Ruike, bo jest, to jest naprawdę bardzo fajna firma. Ja myślę, że warto teraz się tym zainteresować, dopóki jeszcze nie obrośli w piórka, bo ja tak widzę, no yy, co tam było takie? Kupiłem sobie nóż też chiński, bardzo fajne były na początku, zresztą do tej pory to są bardzo fajne narzędzia. Kurczę, no. Mm, wypadła mi z głowy nazwa, dosyć znana. W każdym razie sprzedawali tanio i dobrze, a teraz sprzedają dobrze, ale już nie tanio. <laughs> No, także co, co to warto, warto pomyśleć we właściwym czasie, żeby się yy, zaopatrzyć.
No. Za dwieście dwadzieścia złotych naprawdę rewelacja, rewelacja. Nawet dwieście dziewiętnaście. Jeszcze zamawiałem to przez znany portal aukcyjny z jakąś tam funkcją smart, więc <clears throat> dostawa była za darmo. Kurczę, super, super. No.